Siema, witam Was w kolejnym zadaniu z podstawy. Tak naprawdę jesteśmy już 2 dni przed maturą z polskiego, 3 przed maturą z matmy, także trzeba trochę wyluzować. No ale tak po jednym zadanku, czemu by nie robić. Chciałem Was też zaprosić na live'a w poniedziałek o 18:30 przed maturą z polskiego. Odpalimy coś tam na YouTubie, będziemy gadać sobie z Wami, nie będziemy już robić zadań. Bardziej to będzie coś takiego, żeby Wam czas zleciał, nie? Bo zazwyczaj tak jest, że przed jakimś ważnym wydarzeniem w waszym życiu, dla większości, myślę, się stresujemy, tak? Jesteśmy normalnymi ludźmi, także to jest normalne, że jak coś ma mieć wpływ na naszą przyszłość, no to raczej się stresujemy, więc wy się stresujecie, stresują się ludzie, którzy piszą z wami w sali, ale stresują się też nauczyciele, żeby to wypaliło. To nie jest tylko tak, że wy się stresujecie. Tak samo ja się stresuję, bo trzymam za was kciuki, chciałem, żeby każdy dobrze napisał. Także nie myślę, że to tylko wy się stresujecie. No tutaj jest to wszystko rozdzielone na więcej osób. Dobra, lecimy. Jak zrobić takie coś? No pomyślmy, czym jest definicja symetralna. Symetralna to jest, no mamy jakiś odcinek, załóżmy tak. Załóżmy tak, AB. No i ten punkt A ma współrzędne minus 18, 10. No to symetralna jest to prosta prostopadła przechodząca przez środek. Czyli tutaj mamy równe te odcinki. Tutaj załóżmy mamy jakiś punkt S. No to jak to zrobić? No przede wszystkim zacznijmy sobie od tego, że możemy wyznaczyć tą, załóżmy prostą taką, która zawiera ten odcinek tutaj. Tą prostą, prosta L załóżmy. No to ona jest prostopadła do prostej y równa się 3x, więc ma współczynnik odwrotny i przeciwny. Czyli minus 1 trzecia x, tak? No bo iloczyn współczynników musi być równy minus 1, jeżeli proste są prostopadłe. No to znaczy właśnie, że ten drugi, tej prostej prostopadłej, ten drugi współczynnik jest po prostu odwrotny i przeciwny. Mamy coś takiego. No ale punkt A należy do tej prostej, jak widzimy. Czyli jeżeli za y postawimy 10, a za x minus 18, to jest minus 1 trzecia, razy minus 18 plus b, no to musimy właśnie otrzymać, no to się zawiera, więc musi nam wyjść tutaj równość, a zatem wyliczymy sobie stąd b, bo mamy 10 to się równa minus 1 trzecia razy minus 18, czyli to jest szósteczka, czyli 6 plus b, a zatem b to jest 4, więc ta prosta L ma równanie y to się równa minus 1 trzecia x plus 4. Tak, no a zatem możemy wyznaczyć punkt S, bo punkt S jest punktem przecięcia prostej y równa się 3x i prostej y równa się minus 1 trzecia x plus 4. No i wyznaczymy go jednoznacznie, no bo dwie proste przecinają się tylko w jednym punkcie, chyba że mają ten sam współczynnik kierunkowy i leżą po prostu na sobie. Dobra, czyli mamy y równa się minus 1 trzecia x plus 4. No i to się równa 3x, skoro w zasadzie to rozwiązujemy. Wyznaczymy x, podstawimy, potem wyznaczymy y i mamy ten punkt S. Czyli tak, 3 1 trzecia x, 3 1 trzecia x to jest 4, po prostu przerzucamy na prawo, to jest 10 trzecich, x równa się 4. Dzielimy przez to, co stoi przy x, czyli mnożymy przez odwrotność i mamy 4 razy 3 przez 10, czyli mamy 12 dziesiątych, a to jest 6 piątych, czyli x punktu S to jest 6 piątych. To tak, 6 piątych, a y? No y to podstawiamy do obojętnie której z prostych. No załóżmy do tej y równa się 3x, czyli y to jest 18 piątych. A zatem to jest nasz punkt. Dobra, co więcej możemy stwierdzić? No to jeżeli punkt B by miał jedną współrzędną c, to druga współrzędna musi być w tej postaci. Minus 1 trzecia x plus 4. Czyli no za x podstawimy c, czyli mamy minus 1 trzecia c plus 4. Dlaczego tak się dzieje? No bo punkt B należy do prostej L, tak? Czyli jeżeli my podstawimy sobie x równy c, no to musi nam wyjść ten y. Nie ma bata. Dobra. Myślę, że to jest jasne. Czyli teraz tak, no teraz wiemy po prostu, że długość AS musi być równa długości BS. No i rozwiązujemy sobie to, wyznaczamy C. No i mamy tyle tak naprawdę. Dobra. No to rozwiążmy to sobie. AS, długość AS policzmy. S to jest tutaj 6 piątych, 18 piątych. Czyli tak, długość AS to jest pierwiastek. Odejmujemy 6 piątych, dodać 18 tak naprawdę. To jest 19 1 piąta, czyli to jest 96 piątych, jak się nie mylę. 96 piątych do kwadratu. Dobra, dodać. Później mamy 18 piątych odjąć 10, czyli to jest tak naprawdę 18 piątych odjąć 50 piątych, czyli 18, czyli mamy minus 32 piąte do kwadratu, czyli tak naprawdę 32 piąte do kwadratu. No i to się równa BS. Tak. Czyli to się równa BS, a BS to sobie teraz policzymy, to jest dokładnie pierwiastek. No i od S, od współrzędnej S odejmujemy B tutaj, to mamy tak. 6 piątych odjąć C do kwadratu. Czyli mamy 6 piątych odjąć C do kwadratu. Dodać i będzie 18 piątych odjąć minus 1 trzecia C plus 4, czyli tak naprawdę 18 piątych dodać 1 trzecia C minus 4. Ok, czyli musimy coś takiego rozwiązać. No dobra, no to lecimy sobie z tym. Skorzystajmy z kalkulatora.
O Jezu. Czekajcie. Dobra, jest. Nie wiem, czemu się nie wyświetlał. 96 do kwadratu. 96 razy 96 to jest 9216. A 32 do kwadratu, to zobaczmy sobie. 32 razy 32, 1024, dodać to. Czy to będzie ładne? Dobra, nie jest ładne na razie. No ale mamy na pewno 10 240 przez 25. Czyli mamy 10 240, z tego pod pierwiastkiem wyjdzie po prostu, czyli mamy pierwiastek z 10 240 przez 25, a jeszcze zobaczmy, czy to się dzieli ładnie. 10 020, a 10 240 podzielić przez 25. No dobra, no to zbytnio ładnie się nie dzieli. No dobra, czyli po prawej mamy pierwiastek z czegoś takiego, czyli mamy 6 piątych minus c do kwadratu, dodać 1 trzecia c. Oczywiście tu jest kwadrat, bo dodajemy kwadraty. 1 trzecia, zobaczmy jeszcze raz, czy tu jest 1 trzecia. Tak, 1 trzecia c i mamy 18 piątych minus 4, czyli to jest minus 20 piątych, czyli minus 2 piąte, czyli mamy coś takiego do kwadratu. I co? Możemy podnieść sobie to teraz do kwadratu. Mamy 10 024 przez 25, to się równa 6 piątych. No to podnieśmy to sobie teraz do kwadratu po kolei. <clears throat> To będzie... Albo może możemy jakiś triczek wykonać. Zobaczmy, 1 trzecią jakbyśmy wyciągnęli, to by było razy 3. Zobaczmy, no bo możemy sobie w zasadzie zrobić tak, że tu zostawimy 6 piątych minus c do kwadratu, dodać i 1 trzecią wyciągamy przed nawias, jakby. Na razie sobie zapiszmy to tak. 1 trzecia i w nawiasie co zostaje? C, tu musimy domnożyć przez 3, czyli mamy minus 6 piątych. Zobaczcie, że to jest strasznie podobne do tego, co tu mamy, więc może to jakoś wykorzystamy do kwadratu, czyli naprawdę to możemy zapisać jako 6 piątych minus c do kwadratu. Tu możemy zamienić tak naprawdę kolejność tego, czyli możemy zapisać to jako 6 piątych minus c, dlatego że jakbyśmy wyciągnęli minus 1, no to tu by wypadł z tego nawiasu minus 1 do kwadratu, czyli jedyneczka, więc to nam tutaj nie wpływa na nic. Dobra, czyli dodać 1 dziewiąta c minus 6 piątych do kwadratu, mamy coś takiego. Czyli to jest tak naprawdę 1, czyli to jest 10 dziewiątych razy c minus 6 piątych do kwadratu. No i mamy tutaj taką równość, czyli tak naprawdę c minus 6 piątych do kwadratu dzielimy przez 10 dziewiątych, czyli mnożymy przez odwrotność, czyli 9 dziesiątych razy to, co było, 10 240 przez 25. Dobra, no to sobie skróćmy tutaj. 0, mamy tak naprawdę 9 razy 1024 przez 25.
Dobra. No i teraz to sobie spierwiastkujemy. Czyli tak naprawdę będziemy mieć, tutaj warto zapamiętać, że moduł zostaje. Jeżeli pierwiastkujemy coś takiego, to nie zostaje wyrażenie po prostu c minus 6 piątych, tylko zostaje moduł z tego. Czyli po lewej będziemy mieć c minus 6 piątych, to się równa i pierwiastek z tego. Pierwiastek z dziewiątki, no to jest 3, pierwiastek z 1024 to tam jest 32, tak jak sobie już liczyliśmy. No a tutaj mamy 5. Czyli mamy tak naprawdę 96 piątych. A zatem będą dwa przypadki. No chyba że mamy coś nałożone na c. Nie ma tu żadnego ograniczenia, więc będą dwa przypadki. A zatem no rozwiązujemy sobie po prostu wartość bezwzględną. Czyli c minus 6 piątych to jest 96 piątych i c minus 6 piątych to jest minus 96 piątych. No a zatem c to się... Oj, czemu x? Czemu x? A zatem c to jest 102 piąte lub c to jest minus 90 piątych. Minus 90 piątych, a zatem jest to 18, jak się nie mylę, na minusie. Ok, czyli mamy takie dwa przypadki. No teraz wracamy do naszej postaci, którą mieliśmy, bo to nie jest koniec. Mamy wyznaczyć współrzędne punktu B, który ma coś takiego, czyli c minus 1 trzecia c plus 4. C minus 1 trzecia c plus 4. C minus 1 trzecia c plus 4 to są współrzędne punktu B. No i rozpatrzmy te dwa przypadki. Pierwszy przypadek to jest właśnie, gdy c jest równe tyle. No to wtedy ten y, b to jest minus 1 trzecia razy 102 piąte dodać 4. Tak, czyli c... Dobra, to lećmy sobie dalej. Mnożymy to. Tutaj czy to się skróci? Tak, to jest, suma jest podzielna przez 3, więc to się dzieli przez 3. Tu jedyneczka zostaje. Tu będzie 34. 34, czyli mamy minus 34 piąte, dodać 20 piątych, tak naprawdę ta czwórka, czyli mamy minus 14 piątych, a zatem współrzędne punktu C w tym przypadku to są 102 piąte minus 14 piątych, a w drugim przypadku, czyli to jest pierwszy przypadek, rozwiązanie, a drugi przypadek to jest, gdy C jest minus 18, tutaj już ładniej wszystko będzie wychodzić. Wtedy B, no ten Y jeszcze policzmy, minus 1 trzecia, za C minus 18 wstawiamy, plus 4. Czyli to wychodzi tak naprawdę minus 1 trzecia razy to, czyli wychodzi nam 10. Czyli ten punkt by był C równy minus 18, 10. To jest drugi przypadek i zobaczmy jeszcze, czy to ma prawo bytu. Minus 18, 10. No zobaczmy, że nie. Tak, bo minus 18, 10 to był nasz punkt A. Czyli tak naprawdę ten punkt B by nam się pokrył z tym punktem A.
Ok. Czyli ten przypadek odpada, drugi, no bo z prostej analizy po prostu, no to by nie była symetralna, bo A i B są te same, czyli to w ogóle nie byłby odcinek, zobaczcie, to byłby punkt, tak? No właśnie, to byłby punkt po prostu, no bo byśmy mieli punkt A pokryty z B, czyli po prostu jeden punkt tutaj, w minus 18, 10, no czyli ta symetralna nie ma prawa bytu. A zatem skreślmy, że to odpada, no bo C by było równe A, więc wtedy to no ten warunek jakby z tą symetralną całą by nie zachodził. Więc naszą odpowiedzią jest ta oto odpowiedź. I dlaczego ja tu napisałem C? No nie wiem czemu, przez te oznaczenia. Tu jest oczywiście punkt B, tu też był punkt B, bo musieliśmy znaleźć współrzędne punktu B. Dobra, to jest rozwiązanko. Dzięki za wysłuchanie, trzymajcie się do następnych filmów i mam nadzieję do zobaczenia na live'ie. Siema.